Hania i Grzegorz, pierwsza para polskiego fitnessu.
Zgadzam się.
Witamy serdecznie. <laughs>
Z Hanią ostatni raz widzieliśmy się na Mistrzostwach Świata, kiedy wygrałaś w Montrealu. Nie wiem, czy pamiętasz?
Naprawdę?
Naprawdę?
Ale w Montrealu samym?
Tak.
Pamiętam.
<laughs> Następne starty.
Planujemy robić sezon jesienny.
Tak, teraz odpoczywamy, regenerujemy siły.
Tak.
No i najbliższy sezon to jesienny, tak? Wtedy.
Arnold czy Olimpia. Między tymi dwoma będziemy wybierać Mistrzostwa Świata, które odbędą się w tym roku w Białymstoku u nas w Polsce.
No, też by było warto się pokazać z dobrej strony.
Także
Współpracujecie z firmą Scitec. Co to dla ciebie znaczy?
na pewno firma Scitec Nutrition to jest silna, silna marka na zachodzie. Jest duży prestiż, więc bardzo się cieszyliśmy, że zaproponowali nam współpracę. No i staramy się jakby godnie ich reprezentować. Wiadomo, że mają tutaj wiele gwiazd z Ligi Pro. Mamy nadzieję, że kiedyś też dorównamy do tej ligi.
Ben Pakulski?
<laughs>
Na pewno wszystko w swoim czasie. A wszyscy wiedzą, że jesteście razem. Czy jest to jakimś utrudnieniem, czy jest to może pomocne wam w przygotowaniach?
Wydaje mi się, że raczej nam to pomaga. Fakt, że pierwszy sezon, który startowaliśmy razem, bardzo się go obawialiśmy, jak to razem zniesiemy, jak będziemy oddziaływać na siebie. Bo wiadomo, to jest trudny czas dla sportowca, ale udało się i naprawdę było bardzo dobrze, wspieraliśmy siebie nawzajem. Ja myślę, że to, że jesteśmy razem, to wychodzi nam tylko na plus, tak? W przygotowaniach do startu. No i w życiu codziennym. Rozumiemy się, nie trzeba jak gdyby...
Tłumaczyć pewnych zachowań.
Tak, mamy w sobie tyle empatii, że rozumiemy tą drugą osobę, tak? Także bez żadnych problemów naprawdę można powiedzieć, że jesteśmy no, bardzo mocno dobrani też, jeśli chodzi o samo patrzenie na sport, na przygotowanie, także fajnie, bo łączymy wspólną pasję.
Między waszymi debiutami a dzisiejszymi, a waszym zdaniem jaka bardzo wielka przepaść nastąpiła?
No ja właśnie o tym wspominałam dzisiaj rano, jak jechaliśmy. Moje debiuty były 3 lata temu. Kategoria bikini fitness chyba była trzeci raz z rzędu, więc bardzo raczkująca. No jest niesamowita różnica poziomów w przygotowaniu, w świadomości przede wszystkim dziewczyn, bo ja mówię o bikini, świadomości dziewczyn, jak muszą się przygotować, żeby już dobrze wyglądać na debiutach.
No mimo tego ja swoją drogę przeszłam. 3 lata też dochodziłam do pewnej sylwetki, która mi teraz odpowiada. Na debiutach byłam bardzo delikatna, subtelna. No, uważam, że wszystko też jakby musi zająć czas, ale na pewno poziom jest o wiele wyższy. Tylko to też debiut, więc u dziewczyn widać jeszcze taką skromność w ruchach, małe obycie. Dopiero tego się uczą ze startami, tak?
A nowe kategorie dodane do IFBB, co o nich sądzicie?
No teraz będziemy podczas tych debiutów obserwować, w jakim to kierunku zmierza, jak to będzie wyglądało. Ja jestem dość sceptycznie nastawiony do tej kategorii, tych konkurencji. No zobaczymy, jak wyjdzie. No, być może okaże się strzałem w dziesiątkę wprowadzenie takiej to właśnie kategorii do kalendarza Polskiego Związku Kulturystyki i Fitness. No zobaczymy, jak będzie. Też dużo sceptyków było, jak wchodziły nasze kategorie, także, a okazało się, że są naprawdę hitem.
No jest to strzałem w dziesiątkę.
Dokładnie.
Najwięcej zawodników teraz to są bikini i męska sylwetka, bo bardziej dla ogółu. Nie tylko dla fanatyków kulturystyki, tylko dla takiego ogółu. Ten fit model chyba właśnie też jeszcze bardziej ma być taki kobiecy i delikatniejszy. No ciekawi jesteśmy sami, co tutaj będzie. Myślę, że znowu to będzie się przez 3-4 lata kształtowało w Polsce. I tak naprawdę będziemy czerpać wzorce z zagranicy, bo to już tam pewnie też już gdzieś tam było i będziemy podglądać, jak to wygląda. No my chyba już nie zmienimy kategorii na tę <laughs> kategorię.
My czekamy na kategorię w parach, męska sylwetka i bikini, i wtedy startujemy i rozwalamy wszystko.
O, tak.
<laughs>
No, to jest raczej niewątpliwe. A jakieś słowa ostatnie co do przygotowań dla młodych debiutantów, na co muszą uważać najwięcej?
Ważne jest, żeby się nie stresowali. Łatwo to mówić, nie startując, ale no to jest ważnym elementem, żeby wyjść bardzo naturalnym, tak? Bez stresu. No, dokładnie, dokładnie, wzrasta, tak, dokładnie, dokładnie.
Kortyzol może zmienić wszystko w 24 godziny.
Także na spokojnie wszystko, pozytywnie myśleć i trzeba pamiętać, że po to się przygotowaliśmy, powiedzmy, przed zawodami te pół roku często, tak? Czy tam nawet dłużej, krócej, w zależności kto, żeby przez te parę minut pokazać na scenie siebie najlepszego, w wersji najlepszej, tak? Dlatego nie można się stresować, trzeba pokazywać to, że się chce być na tej scenie, chce się wygrać i to na pewno procentuje.
No ja się zgadzam, jakby kategorie nasze są tak mocno niewymierne, dlatego nie ma po co się stresować, bo i tak nie ma to wpływu na wynik. Dlatego robić swoje z uśmiechem i dla takiej samorealizacji.
A twoim zdaniem, jakie są największe błędy popełniane przez młode bikini fitness?
Myślę, że dziewczyny trochę chcą wszystko za szybko. Ja uważam tak. A to potrzeba czasu. Ale Wiadomo, że też według mnie trochę za mocno się na przykład odchudzają, za bardzo to idzie, ale pierwszą formę jest zrobić najciężej, w sensie, że nie wiemy, na co nam wyjdzie i dlatego często to tak wychodzi, że troszkę za szczupło albo jakoś tam, no, uczymy się tego ze startami.
Dokładnie.
Także to są takie najczęstsze błędy, które ja widzę. Ale już też widzę, że jest dużo pozytywów, że często biorą lekcje pozowania, uczestniczą także w naszych warsztatach, bo mają tą świadomość, że prezencja to jest naprawdę bardzo duży procent w potem wygranej. Bo ciało ciałem, każda jest przygotowana, ale potem tą prezencją kupujesz sędziów i dlatego wygrywasz.
Pierwsza para polskiego fitnessu. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.